Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus jest bardziej przyziemny niż my. Widzi głód gromadzących się wokół Niego tłumów i wie, że zasłabną w drodze, jeśli każe im się rozejść. Pewnie dla większości z nas doświadczenie głodu i ewentualne jego konsekwencje stanowią zjawisko dość abstrakcyjne. Ale ile mamy innych potrzeb i się nimi nie przejmujemy, bo koncentrujemy się na ważniejszych w naszym mniemaniu sprawach. Przejmujemy się kolejnym pasjonującym internetowym nauczaniem, sensacjami z życia Kościoła czy niekończącymi się rodzinnymi problemami. A Jezus widzi wszystkie nasze potrzeby, te najprostsze: być kochanym, zrozumianym, wysłuchanym przez drugiego i te jeszcze bardziej przyziemne, jak wyspanie czy odpoczynek.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.